Cześć, z tej strony Marcin. Skomentuję dzisiaj grę z czwartej rundy 35. sezonu IGLO, z pierwszego sezonu, gdzie gramy bez ustalonego podziału na grupy i w tej nowej formule zmierzyli się ze sobą Chaosu, który grał kamieniami czarnymi, oraz Pithpossum z kamieniami białymi. I gra ta generalnie miała dwie fazy. Fazę przewagi czarnego oraz białego, przy czym te fazy wynikały z dosyć różnych, odmiennych przyczyn. Zauważmy, co tu się takiego wydarzyło, dlaczego gra się potoczyła w taki, a nie inny sposób. A przejdziemy oczywiście do początku, do pierwszych sekwencji. I tutaj po pierwsze widzimy, że czarny ma zamiar bunkrować swoją prawą stronę. W odpowiedzi na co biały podejmuje inwazję w Sansana. Ok, w porządku. Tutaj Joseki, tak jak je teraz widzimy, można generalnie zostawić. W tym momencie biały nie ma jakby obowiązku odpowiadania w N2. Może zagrać sobie tam w dowolnym innym miejscu, czy to tutaj, czy to tutaj, czy to powiedzmy na przykład tutaj. Kształt białego w prawym dolnym rogu jest już żywy, ale ten ruch też jest do zaakceptowania. Podobnie czarny może odpowiedzieć, przedłużyć się jeszcze raz, albo może tak jak to zrobił, zagrać w tym momencie w innej części planszy. Biały oczywiście potem może z kolei się odskoczyć w trzecią i nawet czwartą linię, ale z perspektywy czarnego jest to scenariusz do zaakceptowania. Natomiast nie do zaakceptowania dla białego jest to, co się wydarzyło tutaj, ponieważ to jest Joseki. Joseki, którego najwyraźniej biały nie zna, a no powinien się tutaj zastanowić, jeżeli go nie zna, i zauważyć, że no biały kamień jest w Atari. To jest na tyle ważny kamień, jakby spajający, zauważmy, wszystkie te kamienie białe dookoła, że tutaj no po prostu no nie ma dyskusji. Musimy połączyć ten kształt i nawet jeżeli nie wiemy teraz, co chcemy grać, no to po prostu no kamień w E4 jest kluczowy. Podpowiem, że generalnie gramy w taki sposób i teraz uważamy, że jest to równa forma, co może nie jest takie oczywiste, ale biały ma tyle, czarny ma mniej więcej tyle, dlatego to jest ruch czarnego i czarny ma w tym momencie ponuki, czyli taki dobry kształt, cztery kamienie tworzące oko, więc to jest dobra opcja i dla białego, i dla czarnego, no ale nie może być tak jak teraz, że no oddajemy kamień w E3 za darmo. To jest dla białego taka mała katastrofa, ponieważ w tym momencie po prostu jakby no cały jego narożnik traci, że tak powiem, sens. Czyli ten kamień w D2 nie ma żadnej roli, F2 jak na razie też nie ma żadnej roli, no a ta ścianka no zmniejsza się do minimum i w tym momencie biały, jak widzimy, no Nie bardzo ma koncepcję, co z nią zrobić. To znaczy może się oczywiście wydłużyć w tę stronę, ale no trudno tutaj mówić o jakiejś solidnej bazie punktowej, podczas gdy czarny no tej bazy ma tutaj aż nadto. I do tego ma jeszcze współpracujące kamienie z tej strony. No bardzo niedobrze się dzieje z perspektywy białego, czarny ma przewagę i od tego momentu gra się toczy wedle jego myśli. Zwłaszcza że jeszcze tutaj czarny się wydłuża, jak widzimy w C11, co powoduje, że ta grupa potencjalnie robi się jeszcze słabsza. No i oczywiście musi ona reagować, ale czarny rozsądnie ignoruje i gra sobie dalej. W tym momencie zadanie czarnego tak naprawdę opiera się po prostu na dowiezieniu tej przewagi do końca, na unikaniu głupich błędów, na stabilizowaniu swojej przewagi, na po prostu przekształcaniu wpływu, przekształcaniu potencjału w konkretne punkty. I chyba w takim właśnie duchu myślał czarny, grając w O5, szukając właśnie takiej, jak rozumiem, w miarę ładnej, w miarę zgodnej z duchem gry łączenia między tymi i tymi kamieniami. Aczkolwiek ja bym się chyba jednak jeszcze skusił, żeby zagrać tutaj, dlatego że no po prostu tutaj mamy taką siłę, że aż by się chciało, no przynajmniej spróbować zbudować sobie ścianę tutaj u dołu, która nie pozwoli białemu za bardzo wyjść w tę stronę. Nie wiemy, czy to się uda oczywiście, ale po prostu no jeżeli będziemy mieli wpływ tutaj i tutaj, to naprawdę biały będzie miał bardzo, bardzo trudne zadanie. Tak po prostu gramy troszeczkę spolegliwie, ale no wychodzi troszkę podobnie tak naprawdę. Biały tak czy siak jest zmuszony do inwazji. Inwazji, która no, musi uciekać do centrum i jak na razie czarnemu specjalnej szkody nie wyrządza, chociaż ruch w ten gen moim zdaniem jest niespecjalnie potrzebny, dlatego że biały, mimo że bazy nie ma, to jednak ma drogi ucieczki, jak widzimy, i ma też bardzo, bardzo szeroką, pustą przestrzeń, która jest na tyle szeroka, że czarny po prostu no, nie odetnie mu drogi ucieczki, tak? Biały właśnie, jak widzimy, ma masę miejsca, gdzie się może rozwijać i nawet jeżeli oczywiście doskonale wiemy, że w centrum no, nie bardzo są punkty do otoczenia, no to tak czy siak biały w tym momencie po prostu chce sobie zbudować, jak rozumiem, jakąś bazową stabilność i jak widzimy, łatwo to może osiągnąć. Czarny natomiast skupia się na budowaniu punktów i to też jest właściwe podejście. Biały musi gonić, więc biały troszeczkę tutaj nadwyręża kształt czarnego z lewej, no ale czarny się broni w bardzo taki statyczny sposób i przechodzi do cięcia. Do cięcia, na które skoro się już zdecydowaliśmy, to należy chyba jednak grać w taki sposób, żeby no, wywrzeć maksymalną presję na te kamienie, ponieważ no, jaki cel spełnia ruch w E9? Wydaje mi się, że to jest taki ruch, który, nie wiem, jakby Może chce wypełnić parę celi naraz, jakby zaatakować i to, i to, a jeszcze się łączyć z tym, zwłaszcza tym u dołu, ale moim zdaniem te cele spełnia również ten kamień, przy czym robi to lepiej, bo w tym momencie nie ma Atari, które biały tutaj może postawić, prawda? I być może nawet doprowadzić do takiej oto sytuacji, kiedy te czarne kamienie zostaną nawet, kto wie, może złapane. W związku z czym tutaj no, ten atak czarnego po prostu mógł wyjść w trochę niezbyt fajny sposób, ale biały, widzimy, gra również nieco inaczej, próbując tutaj najpierw zagospodarować własne odcięte kamienie. Więc mamy takie wymiany. Tutaj biały znowu ucieka do centrum. To, co jest dla nas ważne, to fakt, że z jednej strony czarny utrzymuje przewagę, a z drugiej strony jeszcze rozcina tę grupę i tę. Więc teraz jeszcze biorąc pod uwagę to, że kamień na G17 stoi dosyć daleko od tego Kosumi, czarny mógłby teraz na przykład spokojnie rozważyć jakiś atak tego rodzaju, który by tutaj no, już naprawdę mocno nadwyrężył ten biały narożnik. Czarny jednak na razie gra w innej części planszy. Okej. To jest głupi trójkąt, czyli kształt, który ma dużo kamieni, a mało oddechów. Nie chcemy za bardzo tak grać, wolimy raczej takich kształtów unikać. Tutaj ja powiem, że no właśnie ja nawet bym rozważył te nuki, bo nawet jeżeli biały no zacznie grać, nie wiem, no takie rzeczy, my te dwa kamienie możemy w najgorszym wypadku oddać i zbudować sobie tutaj po prostu no, punkty w innej części tego narożnika. I mam wrażenie, że dla czarnego to nie będzie taka znowu jakaś bardzo zła opcja. Dzieje się jednak troszeczkę inaczej. Czarny gra już Jose, czyli ruch na drugiej linii. Ja tutaj no jednak chciałbym zobaczyć, jak biały będzie reagował. Może poszukać... Może coś tu się ciekawego znajdzie, co? Chociaż chyba jeszcze to nie ten moment, ale na przykład możemy zagrać w taki sposób, prawda? I potem na przykład szukać jakichś przygód w taki oto sposób, a noż tutaj wyjdzie coś ciekawego. W związku z czym no, ten ruch jest troszeczkę straconą szansą, ale nic się na razie takiego specjalnego nie dzieje. Tak długo, jak czarny tą oto grupą żyje. Ale na razie wydaje się, że chyba życie to jeszcze nie jest zagrożone, chociaż biały ma inną opinię, bo biały gra ruch, który powoduje, że czarny na ten moment nie ma dwojga oczu. No i czarny reaguje w jeden z gorszych możliwych sposobów, ponieważ najpierw no jednak powinniśmy skupić się na wykorzystaniu słabości białego, które tutaj też są jak najbardziej obecne. A są obecne dlatego, że no zauważmy, że w tym momencie kształty białego tutaj nie są jakoś specjalnie silne, prawda? Jeżeli biały się będzie bronić, nie wiem, w taki sposób, no to się może okazać, że Z jednej strony mamy tutaj oko, prawda? No a z drugiej strony wydaje mi się, że czarny chyba jest w stanie jakoś tam wyjść do centrum i być może nawet przy dobrych wiatrach zaatakować tę oto grupę, więc biały z atakującego może stać się atakowanym, prawda? Dlatego w tym momencie czarny nie powinien panikować i grać ruch, który no nie widzę w nim sensu, bo on niczego nie zmienia poza tym, że czarny ma w tym momencie jeden oddech, jeden punkt mniej. Należy zagrać po prostu w jakimkolwiek innym kierunku, dlatego że biały nie powinien teraz prowadzić ataku w momencie, kiedy jego własne kamienie nie są zabezpieczone. Dopiero w momencie, kiedy chociażby taki kamień zagramy, kiedy będziemy powiedzmy, że w miarę pewni, że tutaj nam nic nie umrze, dopiero wtedy możemy w ogóle zacząć myślenie o jakimś grubszym ataku. A w tym momencie to jest po prostu jeszcze zbyt wcześnie. I niefrasobliwości białego czarny zawdzięcza, że ta pozorowana śmierć nie przerodziła się w śmierć realną. Dlatego, że biały tutaj troszeczkę chyba się właśnie przestraszył, że jednak role się odwrócą, więc pozwala czarnemu wyjść. No i ten atak troszeczkę, jak widzimy tutaj, zawodzi. To jest czarny się łączy i cała ta wymiana B14, A13 okazuje się wymianą bezsensowną. Gra się jednak toczy dalej. I od tego momentu, od tej walki w centrum zaczynają się takie poważniejsze problemy czarnego, dlatego że to, co się wydarzyło z lewej strony, no to było dużo strachu, ale jednak mało końcowego rezultatu. A od tej pory, od tych wszystkich cięć, no to zauważmy, że czarny zaczyna sukcesywnie tracić punkty, prawda? Ponieważ tutaj tak, no biały jednak też musi mieć jakąś tam swoją rekompensatę, w związku z czym w tym momencie biały tak naprawdę deklaruje, że to należy do niego. No okej, no. Jego sprawa, jego prawo, ale po pierwsze tak, czy aby na pewno wszystko tak należy do niego, no możemy się pokłócić o to, dlatego że grając na przykład w taki sposób, może się okazać, że tutaj jeszcze coś tam czarny będzie w stanie połączyć. Chociażby na przykład jeżeli poszukamy takich wariantów, może się tu pojawią jakieś dziury, prawda? W tym momencie to chyba jeszcze nie działa, ale no, nigdy nie wiemy. Po prostu może się okazać, że jakiś tutaj błąd biały popełni. Nie możemy tak od razu jakby no dochodzi do wniosku, że to jest stracone, prawda? A no chyba tak tutaj czarny pomyślał, grając tego typu ruch, na który jak widzimy nie do końca ma koncepcję, bo skoro nie chcemy tego kamienia ratować, no to może na przykład lepiej jest zagrać coś takiego, prawda? Zauważmy, że to jest ruch, który z jednej strony trzyma kontakt z tymi kamieniami, a z drugiej wywiera presję z kolei na tę dziurę, na L7, prawda? Więc jeżeli biały się połączy tutaj, no to teraz ten ruch w J8 ma już troszkę więcej sensu, prawda? I teraz ten kształt już wygląda z perspektywy czarnego o wiele, wiele ciekawiej. Tak, natomiast no, czarny traci trochę punktów. No i tutaj mamy no, kolejny taki misklik, kolejne no właśnie bardzo podstawowe przeoczenie. Prawdopodobnie czarny po prostu no, nie zauważył, że tutaj nie ma oddechów. No i traci punkty. Nie są to duże straty, ale każda z tych strat jest takim kamyczkiem do ogródka, który powoduje, że czarny roztrwania swoją przewagę. Podobnie tutaj czarny kombinuje, ale no okazuje się, że przekombinował, bo jak już przychodzi co do czego, no to jeżeli chcemy uratować kamień na B6, no to musimy zagrać takie ko. Jest ono oczywiście co nieco ryzykowne i no czarny będzie się tu musiał tutaj nagimnastykować, no ale skoro już tutaj czarny wybiera taki schemat, no to warto być konsekwentnym, a jeżeli nie, no to po prostu połączmy się, przynajmniej zachowajmy punkty w jose, prawda? Cóż, ostatecznie nie ma jakiegoś wielkiej tragedii, chociaż jak widzimy, kamień w B2 jest troszeczkę tutaj niepotrzebny, a jeżeli byśmy zagrali po prostu tak, no to albo potem mamy ciekawe jose właśnie tutaj, kiedy już ten ruch może teraz działać w trochę fajniejszy sposób, albo biały się to jakoś połączy, a my jako czarny utrzymujemy sentę. Więc coś tu nie wyszło generalnie na etapie planowania. No i problemem jest też to, że biały sobie zaczyna budować no, bardzo dużo punktów w centrum, mimo że tych punktów tam być nie powinno. W tym momencie na przykład być może jakiś ruch w tej okolicy nie byłby najgłupszym pomysłem. Być może no generalnie trzeba było poszukać jakichś ruchów w sentę, prawda? Nie wiem, czy chcemy teraz grać inwazji takiej troszkę głębszej, ale też no, jest to scenariusz, który potencjalnie możemy rozważyć. Tak, oczywiście, no, robimy sobie punkty w josę.
Okej, ale tutaj znowu, no, da się zagrać chyba jednak troszkę odważniej, prawda? Choć trochę bardziej postarać się te kształty przeciwnika nadwyrężyć, no bo tak to nasz przeciwnik po prostu zbyt łatwo lepi sobie pewne dziury. A my z kolei no, gramy tak troszkę reaktywnie. Dopiero teraz mamy ko. Ko, na którym biały może stracić te wszystkie kamienie. No ale właśnie no, czarny oddaje to ko bez walki, co jest dosyć dziwnym zachowaniem, bo śmiem twierdzić, że dałoby się tutaj znaleźć jakieś groźby ko, chociażby na przykład tu jest taka piękna groźba, która no, szczerze wątpię, żeby biały ją zignorował. Podobnie również tutaj możemy znaleźć masę ciekawych rzeczy, nie wiem, nawet może tutaj by się dało. No jest bardzo dużo opcji, które sprawiają, że to ko zdecydowanie warto rozegrać, a czarny je oddaje i ja tego nie rozumiem. No po prostu nie powinno to tak wyglądać. Czarny co prawda tutaj jeszcze się widzimy troszkę gimnastykuje, ale no biały te punkty odrabia. Do tego jeszcze tutaj no widzimy, jeszcze poszło Jose w lewym dolnym rogu. Okazuje się, że ta strata w E3 finalnie została co nieco zniwelowana. I powolutku zbliżamy się do końca gry. Gry, która no w tym momencie kończy się zwycięstwem białego. Chociaż jak widzieliśmy, wcale to się nie musiało tak skończyć, jako że czarny no, mógł spokojnie utrzymać tę przewagę, a nawet przy dobrej koordynacji swoich ruchów nawet może ją jeszcze troszkę zwiększyć. No i jest problem, dlatego że o ile w wypadku białego bardzo łatwo jest wskazać błąd, który no, załamał mu grę, prawda, ta sekwencja. O tyle, jeżeli mówimy o czarnym, no to wskazanie w jednoznaczny sposób, co u niego poszło nie tak, jest problematyczne. Jest to bardziej seria błędów, takich jak ta kwestia, prawda, czy na przykład niewykorzystanie tej szansy, prawda. To są wszystko takie rzeczy, które jak sobie je tak przeglądamy oddzielnie, to żadna z tych kwestii nie jest jakimś błędem rażącym. Czarny nie popełniał błędów, które no, wyglądały jakoś bardzo poważnie. To raczej była seria krótkich, takich niewielkich niedociągnięć, które po prostu no, dosyć mocno się skumulowały, co w połączeniu z brakiem pewnej inicjatywy, z brakiem pewnego takiego krytycznego pomyślenia o sytuacji w środkowej fazie gry spowodowało, że no czarny Krok po kroku, ale jednak oddał zwycięstwo swojemu przeciwnikowi, mimo że no nawet jeżeli teraz sobie patrzymy, to biały wcale nie ma jakoś bardzo, bardzo dużo punktów, prawda? Coś tam ma w narożniku jednym, drugim. Tutaj tych punktów, jak wiemy, też tam nie musi być tak dużo. Te punkty mogą być cały czas jeszcze dosyć mocno puste, no ale jakoś się nagle okazało, że punkty białe mu się pojawiły, prawda? A czarny rekompensaty za bardzo nie uzyskał, mimo że jak widzieliśmy, no, były tutaj pewne całkiem ciekawe alternatywy, które po prostu no, mogły pokierować tę grę w troszeczkę innym kierunku. No ale no cóż, nie zauważyliśmy ich. Do tego jeszcze sami popełniliśmy pewne błędy, takie no bardzo proste, bardzo szkolne bym powiedział. No i to wszystko spowodowało, że biały no wrócił do gry. Wrócił do gry i zagrał też bardzo konsekwentnie. Widzimy, że nagle no, okazało się, że pojawiło się tutaj bardzo dużo punktów. Nie wiem, czy na przykład może no, po tym ruchu ewentualnie no, nie pomyśleć o jakimś takim ostrzejszym może kontrataku, chociaż no, jest to dosyć ryzykowny ruch, który wiąże się z pewnymi problemami, ale no, czasem trzeba próbować takich radykalnych wariantów, bo jeżeli z kolei to biały zagra sprawiedliwie i na przykład się połączy, załóżmy, no to z kolei czarny tutaj jeszcze może osiągnąć jakąś swoją przewagę, jakiś swój zysk. Do tego jednak nie doszło. Tego komi najbardziej szkoda. To jest chyba właśnie taki jakby moim zdaniem ruch przegrywający, S11. To jest ruch, który po prostu no, jakby świadczy o braku pewnej zadziorności, która w Go mimo wszystko czasem jest konieczna, a tutaj no po prostu no, czarny doszedł do wniosku, że to zwycięstwo mu się należy. No ale jak widzimy, nie ma niczego tak danego za darmo. Na każde zwycięstwo jednak trzeba sobie zapracować. No a w tym momencie tej pracy tutaj zabrakło, w związku z czym w ostatecznym rozrachunku ze zwycięstwa cieszył się biały, chociaż oczywiście nie jest powiedziane, że kolejna gra nie zakończy się innym rezultatem. Z mojej strony zatem to jest wszystko. Dziękuję ogromnie za uwagę i za poświęcony czas. Życzę powodzenia w kolejnych grach, w kolejnych sezonach, a na ten moment zachęcam do zadawania pytań, do komentowania w wypadku jakichkolwiek pytań, wątpliwości i chęci kontaktu. Do usłyszenia.